Witam, wróżka Luena. Zapraszam wszystkie wagi do wysłuchania przekazu runicznego na pierwszy kwartał i rozpoczynamy. Cóż to będzie się działo? Wagi. Będą jakieś rozmowy takie niefajne <laughs> dla wagi, czyli po prostu jakieś takie rozmowy, w których dużo się waga dowie, jaka to jest, prawda, niefajna i po prostu no, będą kłótnie, będą spięcia. Otoczenie tutaj się da we znaki. Niektóre panny się, przepraszam, wagi, niektóre wagi się przekonają, że osoby, co do których były przekonane, że są solidne, no tak naprawdę się wyda, jakie są naprawdę. Będą zapracowane też wagi, będą starały się cieszyć pracą i po prostu wejść w taki tryb pracy, po prostu będą no, solidnie pracować, także w najbliższym czasie. Tutaj bardzo fajnie pod względem finansowym, dobrze dla firm, dla jakichś takich zysków, no i też super dla związków. Bardzo fajna runa, a zaspokojenie pod względem tutaj i namiętności, i też generalnie pod względem po prostu bogactwa uczuć. Także bardzo fajnie. Będą też wagi twórcze zakładać jakieś spółki, zawierać jakieś znajomości, jakieś tutaj kontakty. No, będą coś tworzyć wagi, czyli nie wiem, pisać, komponować, tworzyć coś po prostu. Tutaj będą bardzo fajne projekty też miały wagi i będą z tego pieniądze. Otworzyć się też na jakieś zmiany, jeśli chodzi o pracę wagi, czyli nie tkwić w jakichś toksycznych relacjach w pracy, po prostu rozwiązywać na bieżąco jakieś takie sytuacje podbramkowe. No i też rozmawiać z innymi, rozmawiać z współpartnerem, otworzyć się generalnie też na dialog. Tutaj są jakieś też jest jakaś komunikacja, są jakieś egzaminy, dokształcanie dla wag.
No i wykorzystanie jakiegoś swojego potencjału, bo tutaj bardzo fajny właśnie jest potencjał, dzięki któremu jakieś umiejętności, jakiś potencjał, zasoby wagi, które przełożą się na finanse. No i teraz sprawdzamy, jaka runa będzie sprzyjać przez 3 kolejne miesiące wagom. Dagaz, piękna runa, runa nadziei, nowego dnia, czegoś pięknego, wybuchu wrażeń pozytywnych, narodzin, także piękna runa, piękna energetyka. No i teraz czego będzie brakować wagom, jakiej energii będzie brakować? No, jakieś potrzeby będą miały poczucie wagi, że jakieś potrzeby swojej nie zaspokajają i czegoś nie realizują. Za czymś będą tęsknić wagi. No i też będą niektóre miały poczucie, że mają no troszeczkę konieczność oszczędzania, czyli nie na wszystko będą sobie mogły pozwolić. No i teraz sprawdzamy. Styczeń. Niektóre też wagi w siebie wątpią, prawda? No i styczeń sprawdzamy. Tutaj otworzyć się w styczniu na rodzinę, będą coś wspólnie załatwiać wagi, będą jakieś spotkania rodzinne, otworzyć się na kontakty z rodziną generalnie. No i też na działanie w firmie, tutaj firmy się wyłożyły, współpraca, także luty. Dziś sobie wyjadą razem z partnerem wagi w lutym. Jest jakaś podróż, jest zdobywanie jakichś nowych doświadczeń. No i też niektóre wagi się będą przeprowadzać, mogą też na wyjeździe kogoś poznać, wolne wagi. Marzec. W pracy muszą pokazać, kto tu rządzi wagi w marcu. Będą jakieś sytuacje, gdzie muszą się wykazać, prawda, pokazać, że nie pozwolą sobie w kaszę dmuchać, jeśli chodzi o jakieś swoje, prawda, racje w pracy wagi w marcu. Także dobry też czas na jakieś zarabianie pieniędzy dla wag w marcu. No i jakieś takie Tworzenie domu, czyli osoby, które się przeprowadzą, będą po prostu kompletować meble, będą udekorować, ozdabiać dom, no i generalnie będą też poświęcały dużo czasu na załatwienie różnych spraw takich okołodomowych w marcu wagi. No i teraz runa podsumowująca. Iwas. Iwas, a więc zmiany wewnętrzne powinny być udziałem wagi przez te kolejne 3 miesiące, tak żeby waga poznała swoje jakieś zalety, wady, to co powinna realizować, czego się wystrzegać, jakie cele powinna uzyskać przez te kolejne 3 miesiące. Powinna się nad tym waga zastanowić. No i też zrobić porządki w znajomościach, z kim się, od kogo się powinna odciąć waga, tego się dowie przez kolejne 3 miesiące. No i teraz sprawdzamy dalej, co będzie ważne dla wagi przez kolejne 3 miesiące. No tutaj będzie starała się waga być szczera w stosunku do innych. Będą jakieś spotkania, wyjścia towarzyskie, takie jakieś eventy dla wagi. No i tutaj waga będzie przedstawiać jakieś swoje prawda, poglądy i będzie szczerze chciała je tu wyłożyć towarzystwu. Jest możliwy wyjazd. Zadbać trzeba o zdrowie. Uzdrowić też jakieś kontakty. Tutaj są też kontakty z osobami, co do których waga uważa, że są bardzo różne w stosunku do niej. No i troszeczkę te kontakty zaniedbała, więc i też upłynął taki czas, gdzie się kontaktowała z niektórymi osobami waga, więc pewne relacje trzeba odkręcić, bo po prostu przydadzą się wadze i trzeba się wykazać tolerancją. Jakieś są sytuacje, które szkodzą po prostu inaczej, są przeszkodą do osiągnięcia przez wagę sukcesu. Niestety jest to Karta tajemnicy, a więc każda z wag musi się zastanowić, co przeszkadza jej w osiągnięciu sukcesu. A może kontakty z niewłaściwymi osobami, jakieś takie niewłaściwe podejście do różnych spraw wag, to trzeba się zastanowić. No i generalnie będą też przez kolejne 3 miesiące sprzyjać wadze kontakty z zagranicą. Jakieś przeszkody też zdrowotne się tutaj wyłożyły, czegoś się dowie na temat swojego zdrowia waga. No i tutaj też część wag po prostu wykaże się niedyskrecją i coś w towarzystwie powie i po prostu, no, z jednej strony to będzie oczyszczające, ale niektóre osoby się pogniewają na wagę. No i teraz sprawdzamy na poziomie mentalnym, jakie będzie samopoczucie wagi, odczucia. Zobaczymy. O, tutaj bardzo fajnie. Jest gotowość do zrealizowania jakiegoś swojego projektu. I tutaj część wag będzie chciała się uniezależnić. Tutaj dla niektórych wag jest możliwość zajścia w ciążę. No i też jest realizacja projektu i w konsekwencji ten projekt może przynieść niezłe finanse. Uzdrowić przeszłość trzeba. Uzdrowić przeszłość, odciąć się od niektórych sytuacji i po prostu pójść do przodu wagą. Co runęło, to runęło, a teraz trzeba po prostu się zastawić na przyszłość. No tutaj bardzo piękne też karty. Będzie chciała zrealizować jakieś swoje marzenia waga. No musi być szczera. To już kolejny raz wadze wychodzi na kolejne 3 miesiące szczerość wobec siebie przede wszystkim. Czyli musi być waga szczera wobec siebie i tak naprawdę czego chce waga. Być jak ta mała dziewczynka, która po prostu ufa w to, że za progiem, prawda, jest realizacja jej marzeń. No i teraz sprawdzamy podsumowanie.
Wagi też zaryzykujcie. Zaryzykujcie, nie bądźcie też zachowawcze, po prostu życie macie tylko jedno, a więc starajcie się korzystać, czerpać z życia, no i potem nie żałować, prawda? No i sprawdzamy podsumowanie. Piątka denarów. Musicie zadbać o finanse, niektóre wagi, ale też zastanowić się nad jakimś takim, nad dystrybucją finansową, czyli w co inwestujecie za dużo pieniędzy, a co powinniście ograniczyć, gdzie zrobić porządki, jeśli chodzi o finanse, czyli czy nie macie na przykład za dużo pewnych rzeczy i za dużo wydajecie pieniędzy na niektóre rzeczy, a niektóre po prostu na przykład jakieś swoje hobby pozostaje niezrealizowane przez wagę, ponieważ te swoje finanse lokuje w inne miejsce. Także i zastanowić się nad tym, czego wagom brakuje i jak to zdobyć. Przez kolejne 3 miesiące wagi powinny nad tym się zastanowić. No i po prostu zrealizować się na poziomie duchowym i materialnym. I pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.